Jeśli właśnie założono Ci implant, najbliższe czterdzieści osiem godzin często decyduje o tym, czy gojenie przebiegnie spokojnie, czy pojawi się powikłanie, które opóźni wszystko o tygodnie. Większość problemów nie bierze się z pecha, tylko z drobnych błędów w pierwszych godzinach. Coś zbyt gorącego, papieros, mocne płukanie, zbyt duże obciążenie okolicy albo zła higiena. Zostań do końca, bo dowiesz się, co jest normalne zaraz po zabiegu, o co dokładnie zapytać lekarza i jakie objawy oznaczają, że nie wolno czekać. Tuż po wszczepieniu implantu najważniejsze jest zrozumieć jedną prostą rzecz. To był zabieg chirurgiczny. Nawet jeśli niewielki, nadal jest to operacja. W kości przygotowano miejsce, wkręcono implant, czasem dodano materiał do odbudowy kości, czasem wykonano nacięcie i założono szwy. Organizm uruchamia naturalną reakcję zapalną związaną z gojeniem. Twoim zadaniem jest nie przeszkadzać temu procesowi. Pierwsze, co poczujesz, to drętwienie. Znieczulenie może utrzymywać się kilka godzin. W tym czasie łatwo przypadkowo przygryźć policzek, wargę albo język, bo nie czujesz dokładnie siły zgryzu. Dlatego dopóki czucie nie wróci w pełni, lepiej w ogóle nie żuć po tej stronie i nie jeść niczego, co trzeba mocno odgryzać. Jeśli dostałeś tampon lub gazik do przygryzienia, zwykle dociska się go delikatnie przez dwadzieścia czterdzieści minut, żeby ograniczyć krwawienie. Nie trzymaj go godzinami, jeśli lekarz nie zalecił inaczej, bo możesz podrażnić śluzówkę. Krew i ślina w pierwszych godzinach prawie zawsze wyglądają straszniej niż jest w rzeczywistości. Ślina miesza się z niewielką ilością krwi i wydaje się, że leci dużo. Niewielkie sączenie, zwłaszcza w pierwszych dwa i sześć godzinach, jest częste. Nienormalne jest, jeśli krew leci obficie, szybko wypełnia usta i nie da się tego zatrzymać uciskiem gazika przez około godzinę. W takiej sytuacji trzeba skontaktować się z kliniką. Bardzo ważny zakaz na pierwszą dobę. Nie płucz ust energicznie. W ogóle. Nie wypłukuj rany, nie rób mocnych ruchów w jamie ustnej. Nie wypluwaj z siłą. Dlaczego? Bo skrzep i pierwsze tkanki gojenia to naturalna ochrona rany. Jeśli je wypłuczesz lub zerwiesz, krwawienie może się nasilić, a ryzyko stanu zapalnego wzrośnie. Jeśli chcesz odświeżyć usta, zrób to delikatnie. Nabierz trochę wody, spokojnie potrzymaj i pozwól jej wypłynąć, bez mocnego plucia. Kolejna ważna rzecz, o której wiele osób nie myśli. Nie pij przez słomkę i nie wytwarzaj silnego podciśnienia w ustach. Takie zasysanie może sprzyjać krwawieniu i przeszkadzać w gojeniu. To samo dotyczy nawyku Sprawdzania rany językiem. Język jest silnym mięśniem i może drażnić szwy oraz okolicę zabiegu, nawet jeśli tego nie zauważasz. Teraz o bólu, czyli pytanie, którego większość się boi, jak bardzo będzie bolało. Najczęściej w pierwszych godzinach ból jest niewielki, bo działa znieczulenie. Później mogą pojawić się ciągnięcie, uczucie nacisku, rozpierania, czasem pulsowanie. U wielu osób szczyt dyskomfortu wypada nie w pierwszej godzinie, tylko wieczorem i następnego dnia, czasem w dwóch trzeciej dobie, gdy narasta obrzęk. To zwykle jest normalne. Nienormalne jest, gdy ból jest ostry, narasta z godziny na godzinę, nie pozwala spać i towarzyszy mu obrzęk, który po trzeciej dobie nadal rośnie. Nieprzyjemny zapach, ropa, gorączka albo coraz większa trudność w otwieraniu ust. Bardzo ważne jest, aby od razu ustalić z lekarzem, jakie leki przeciwbólowe możesz stosować. Każdy ma inną sytuację. Alergie, problemy z żołądkiem, ciśnieniem, nerkami, leki rozrzedzające krew. Nie kopiuj schematu od znajomego. Trzymaj się zaleceń lekarza. Często lepiej brać lek zgodnie z zaleceniem w pierwszej dobie, niż gonić ból, kiedy już się rozkręcił. Konkretny lek i dawka powinny wynikać z Twoich zaleceń pozabiegowych. Obrzęk. Obrzęk po implantacji nie oznacza od razu, że coś poszło źle. To naturalna reakcja tkanek. Zwykle narasta przez pierwsze dwadzieścia cztery do czterdziestu ośmiu godzin, osiąga maksimum około dwa trzy doby, a potem stopniowo się zmniejsza. Może pojawić się też siniak na policzku albo pod żuchwą, zwłaszcza gdy zabieg był bardziej rozległy albo masz skłonność do siniaków. Jeśli nikt cię o tym nie uprzedził, można się przestraszyć. Zapamiętaj, umiarkowany obrzęk i siniak to częsta rzecz i zazwyczaj ustępują. Co naprawdę pomaga w pierwszych godzinach? Zimno, ale prawidłowo. Zimny okład przykłada się z zewnątrz, przez materiał w krótkich seriach. Nie trzymaj lodu na policzku przez godzinę, bez przerwy, bo możesz podrażnić skórę. Lepiej robić cykle. Przyłóż, zdejmij, przerwa, znów przyłóż i nie ogrzewaj policzka w pierwszej dobie, żeby szybciej zeszło. Ciepło może nasilić obrzęk i krwawienie. Jedzenie w dniu zabiegu. Przez pierwsze godziny lepiej nie jeść, dopóki działa znieczulenie. Później wybieraj miękkie, chłodne lub lekko letnie jedzenie. Bez wrzątku, bez bardzo gorących zup, bez ostrych przypraw, bez alkoholu i najlepiej bez bardzo kwaśnych napojów. Gorące rozszerza naczynia i może wywołać krwawienie. Ostre i kwaśne drażni ranę. Alkohol pogarsza gojenie i może wchodzić w interakcję z lekami. Kolejna kluczowa sprawa – żucie.
Jeśli implant jest po jednej stronie, staraj się żuć po drugiej i wybieraj jedzenie, które nie kruszy się i nie wbija w ranę. Sucharki, orzechy, pestki, chipsy to zły pomysł. Ryż, twarde mięso i bardzo klejące słodycze też mogą przeszkadzać. Lepiej jajka, jogurt bez kawałków, puree, miękka ryba, zupa o temperaturze pokojowej, twarożek, banan, dobrze rozgotowane, miękkie potrawy. Organizm potrzebuje białka i normalnego odżywiania do regeneracji. Higiena. Ludzie robią dwa skrajne błędy. Albo od razu szorują wszystko mocno, albo boją się myć zęby w ogóle. Prawidłowe podejście to delikatność i regularność. Mycie zębów jest ważne, bo płytka nazębna to bakterie. Tylko okolicę zabiegu traktuj tak, jak zalecił lekarz. Zwykle czyści się sąsiednie zęby miękką szczoteczką, ostrożnie nie zahaczając o szwy i bez nacisku. Płukanki antyseptyczne stosuj tylko zgodnie z zaleceniem, bo liczy się czas i sposób użycia. I jeszcze raz, bez energicznego płukania, szczególnie pierwszego dnia. Jeśli miałeś sedację albo dostałeś leki uspokajające, w dniu zabiegu nie prowadź auta i nie podejmuj ważnych decyzji na szybko. Wiele osób nie docenia, jak długo może utrzymywać się spowolnienie. Teraz najpraktyczniejsze. O co zapytać lekarza od razu? Póki masz kontakt, zanim zacznie się stres. Zapytaj, jakie objawy są normalne w twoim przypadku w pierwszych dwudziestu czterech godzinach, a jakie nie, bo prosta implantacja to nie to samo, co implantacja z odbudową kości czy podniesieniem zatoki. Zapytaj, jakie leki masz przyjmować, w jakich godzinach, jak długo i co zrobić, jeśli pominiesz dawkę. Zapytaj o zimne okłady, czy masz je stosować, jak długo i jak często. Zapytaj o higienę, kiedy możesz myć zęby w pobliżu rany, jaką szczoteczką, czy możesz używać nici, szczoteczek międzyzębowych, a jeśli masz irygator, to od kiedy jest bezpieczny. Irygator zbyt wcześnie może podrażniać. Zapytaj o jedzenie, jak długo dieta miękka, kiedy wrócić do normalnego jedzenia i czy masz zakaz żucia po stronie implantu. Zapytaj o aktywność, kiedy sport, sauna, gorące kąpiele. W pierwszych dniach ciepło i intensywny wysiłek często nie są wskazane. Zapytaj o palenie. Tak, wprost. Palenie pogarsza gojenie i zwiększa ryzyko zapalenia. Poproś o jasną informację, ile dni krytycznie trzeba nie palić i dlaczego. Zapytaj o szwy. Czy są rozpuszczalne, czy trzeba je zdjąć, kiedy kontrola i co robić, jeśli nitka przeszkadza. Zapytaj, do kogo dzwonić lub pisać, jeśli coś wydarzy się wieczorem lub w nocy.
Masz mieć konkretny kontakt i jasną instrukcję. Jeśli implant był w górnej szczęce i w pobliżu zatok, szczególnie przy zabiegu podnoszenia zatoki, zapytaj o ograniczenia dotyczące nosa, czy można wydmuchiwać nos, jak kichać, czy można latać i jakie objawy są niepokojące. Często zaleca się nie wydmuchiwać nosa mocno i kichać z otwartymi ustami, żeby nie tworzyć ciśnienia, ale trzymaj się swoich zaleceń. Teraz kilka typowych sytuacji po zabiegu, żebyś nie panikował i nie robił rzeczy, które pogorszą sprawę. Sytuacja pierwsza. Wieczorem znów pojawia się krwawienie, choć w dzień było spokojnie. Bywa tak po gorącym, po wysiłku, po schylaniu się, po długim mówieniu albo gdy skrzep się poruszył. Co zwykle robi się wtedy? Spokojnie usiąść, nie kłaść się, przyłożyć gazik i uciskać. Nie płukać gorącą wodą, nie spra- sprawdzać palcem. Jeśli nie ustępuje, kontakt z kliniką. Sytuacja druga. Wrażenie, że coś się rusza. Często to nie implant, tylko opuchnięte tkanki, nitka, element gojący albo sąsiedni ząb. Nie testuj tego językiem ani palcem. Jeśli uczucie jest wyraźne i nie mija, opisz je lekarzowi. Sytuacja trzecia. Nieprzyjemny posmak w ustach. W pierwszej dobie może być od krwi, leków, płynu antyseptycznego albo szwów. Ale jeśli po kilku dniach posmak staje się dużo gorszy, dochodzi zapach, większy ból i większy obrzęk, to znak, by się skontrolować. Sytuacja czwarta. Rano obrzęk jest większy. To często dlatego, że leżałeś. Pomaga spanie z lekko uniesioną głową i spokojny tryb przez pierwsze dni. Ale jeśli obrzęk szybko rośnie, skóra jest gorąca, a ból się nasila, szczególnie po trzech dobie, trzeba to sprawdzić. I teraz najważniejsze, czego unikać w pierwszych dniach, bo to najczęściej prowadzi do problemów. Nie pal, przynajmniej przez pierwsze dni. Nikotyna pogarsza ukrwienie, wysusza śluzówkę i utrudnia gojenie. Nie pij alkoholu. Nie dlatego, że nie wolno, tylko dlatego, że alkohol może zwiększyć krwawienie, pogarsza sen i może kolidować z lekami. Unikaj ciepła, unikaj sauny, unikaj bardzo gorących napojów, unikaj ciężkich treningów, unikaj przegrzewania, nie płucz energicznie, nie używaj wykałaczek przy ranie, nie próbuj agresywnie czyścić okolicy. Jeśli coś utknęło i się martwisz, zapytaj klinikę o bezpieczny sposób. Nie ciągnij za szwy i nie podnoś wargi co chwilę, żeby oglądać. To tylko drażni tkanki. Nie gryź twardego po stronie implantu.
Nie testuj, czy już można. I jeszcze jedno. Sen i stres. Organizm potrzebuje zasobów do gojenia. Jeśli nie śpisz, denerwujesz się, pijesz dużo kawy i mało jesz, gojenie może iść gorzej. Twoje zadanie to spokój, woda, miękka dieta, sen i trzymanie się zaleceń. Teraz objawy, przy których lepiej nie czekać. Obfite krwawienie, które nie ustępuje mimo ucisku. Szybko narastający obrzęk, wyraźna asymetria albo coraz większa trudność w otwieraniu ust. Ból, który mocno się nasila i nie daje się opanować zgodnie z zaleceniami. Gorączka i pogorszenie samopoczucia, szczególnie z bólem i obrzękiem. Ropa, silny nieprzyjemny zapach albo posmak, który z dnia na dzień jest gorszy. Objawy alergii, wysypka, obrzęk warg, swędzenie, duszność, drętwienie, które nietypowo długo się utrzymuje albo dziwne doznania, które narastają. To rzadkie, ale lepiej sprawdzić. A teraz prosta orientacja w czasie. Pierwsze dwa sześć godzin, znieczulenie, możliwe lekkie sączenie, spokój, nie żuć po stronie zabiegu, jeść dopiero po powrocie czucia. Pierwszy wieczór, możliwy ból i uczucie rozpierania, zimno w seriach, sen z uniesioną głową, leki zgodnie z zaleceniem. Dni jeden trzy. Obrzęk może rosnąć, może pojawić się siniak, delikatna higiena, to tu ludzie robią klasyczne błędy. Gorąca herbata, płukanie, trening, papieros i potem jest gorzej. Dni cztery siedem. Zwykle zaczyna być wyraźnie lepiej. Jeśli w tym okresie nagle robi się gorzej, to powód do kontroli. I na koniec bardzo po ludzku. Wiele osób próbuje zacisnąć zęby i nie dzwonić, żeby nie przeszkadzać lekarzowi, ale celem nie jest twoje cierpienie. Celem jest spokojne wygojenie i prawidłowe przyjęcie implantu. Jeśli coś cię naprawdę niepokoi, nie zgaduj i nie porównuj się do innych. Powiedz lekarzowi trzy rzeczy. Co dokładnie czujesz, od kiedy i czy jest lepiej, czy gorzej. I teraz uczciwie, jakie dwie albo trzy rzeczy najłatwiej byłoby ci zrobić dziś z przyzwyczajenia, gdybyś nie obejrzał tego wideo i czy potrafisz ich świadomie unikać od tej chwili?